Szkoła średnia z najlepszymi kierunkami? W ZSP w Ryglicach mamy to, czego szukasz. Komputerowcom, fanom nowych technologii, przyszłym specjalistom z branży IT. Mówimy wprost. Kierunek technik informatyk czeka tu na Was. Miłośnikom dobrego smaku, mistrzom noża i patelni, przyszłym szefom kuchni i kelnerom. Podpowiadamy. Technik żywienia i usług gastronomicznych to wybór dla Was. Logistykom, ekonomistom i handlowcom doradzamy. Zdobyte u nas kwalifikacje zawodowe to Wasz czysty zysk. Chętnych, by zostać profesjonalnymi kucharzami, fryzjerami, mechanikami samochodowymi i ślusarzami, zapraszamy do nas. A przyszłym monterom izolacji przemysłowych oraz monterom zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie gwarantujemy praktyki w renomowanych firmach. Zespół Szkół Ponadpodstawowych w Ryglicach. Szkoła nieograniczonych możliwości.